Hej! Cześć, witajcie, z tej strony Maniek, a to jest kolejny odcinek Call of Juarez The Cartel. I znowu kontynuujemy naszą piękną przygodę z naszymi małymi pomiotami, laską i jakimś gościem. Tutaj może. Popatrzmy sobie, co możemy właściwie zrobić tutaj. Jakieś inne pistolety lub bronie. Odwiedź Uplay. Hmm. Pierwsza broń. Takie coś, takie coś. Szybkostrzelność. Bierzemy Jerechowa. Dobra. Tutaj mamy A K, Skorpion, Uzi, V, M pięćset. Tutaj, a to jest snajperka. Hmm. Skuszę się dzisiaj na V. Tutaj mam jeszcze drugi pistolet. Myślę, że weźmiemy sobie ten. Okej. Możemy kontynuować naszą przygodę. Cześć. O, ale kampimy.
I can't believe you made me get up at the ass crack of dawn for this. Your brother better not be blowing smoke.
Somebody didn't have their coffee this morning.
Hey, we don't even know what the motherfucking car looks like.
I told you, there's a gang decal on the roof. Damn.
How about a little less belly aching and a little more concentrating?
What's your problem?
I want the money and I want that lying son of a bitch.
I think you're taking this a little too personally.
I don't know what the fuck you're talking about.
Guess you're not a morning person either. There it is.
Mhm.
The S U V with the roof decal.
Gangster of love? What the f- Are you fucking kidding me?
Go, go, go! You want to lose him? Jesus!
Jedziemy. Fuck yeah. Yeah. Let's go, bitches. A, skały. Okej. Zbliż się do samochodu gangstera.
Don't see him yet.
Okej.
Go! You wanna lose him?
Spadać z drogi. O, to jakiś fajny telefon.
He won't get away, don't you worry.
O! Tutaj to je. Znowu samochód, jakieś ładne widoki można poglądać? Nie. Co mi trąbisz? Mam jakiś klakson? O! Fuck, umarłem! A, jedziemy. Go, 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 jedź z autem. Co jest?
Go! You wanna lose him?
Co to miało być?
He won't get away, don't you worry.
Tutaj mam na pewno jechać? Tak, tutaj.
Don't see him yet.
Ja się zbliżam do jego samochodu chyba. Nie no, chyba się zbliżam. Ten głupi słupek. Szkoda, że nie mogę na przejechać. Stacja benzynowa. To ja w G T A bym sobie tutaj po... rozwalał. Uuu, prawie jak G T A pięć. Szczerze nie wiem, czy wiecie, ale premiera G T A pięć została zapowiedziana na chyba czternastego września. Na czternastego, na czternasty wrzesień. Widzieliście, co się właśnie stało? Gdzie ja jadę? Na czternasty wrzesień dwa tysiące trzynastego roku. Kurde. Co ja robię? Lol. Nie. <laughs> Fuck. siedem sekund. sześć. pięć. Trzeba było jechać prosto. God damn! Dobra. Teraz wiem, jak jechać. Kurde, cztery minuty stracone.
Go! You wanna lose him?
Ale żeby go dogonić. Spokojnie, nie s-, teraz się nie będę rozpraszał.
He won't get away, don't you worry.
Don't see him yet.
Spokojnie, laska. Potem klękniesz. Hehehe. Takie wiksy w tej grze. Pościgi samochodowe. Śledzenie gości to jest prawdziwe. To jest prawdziwa gangsterka. Chłe, chłe, chłe. O, chyba go widziałem przez sekundę. W ogóle głupio, że jeden ten i giniemy, lol. Ha, teraz pojechałem w dobrą stronę, nie zrobicie mnie w konia. Suń się!
We'll have a...
Stracono! Jak to stracono cel? The fuck? What the hell? To się robi głupie?
Don't see him. Go! You wanna lose him?
Przecież go kurwa nie straciłem, ja jebie.
He won't get away, don't you worry.
Co za poznański syf. No nie. Trzeci raz, czy czwarty, już nie wiem. Pięć minut, lol. Tak, okej. Zbliż się do samochodu gangstera.
There he is. I see him.
O!
Good. Stay on him. He's not getting away now.
Fuck yeah. Jest dobrze. O! Tak łatwo. Kurde. Patrzymy ze snajperki, czy z lornetki?
Tam mają martwe prostytutki pewnie.
How much cash can they have in those bags?
A, kasa.
It sure ain't fifty mil.
Still a shitload of dinero.
A to naprawdę mąka. Hehe.
I'm guessing two of those vans are decoys.
Yeah, so which one's the real deal?
The one with Alvarez. See him? He's riding shotgun.
Wow.
Got you, motherfucker.
Wow.
Let's move before we lose that asshole.
Scumbag, motherfucker! Dorwiemy cię, skurwielu. Spokojnie. Idę. Mam swój...
Move! Move!
To jest to? Lol. Skrzywdziłeś zbyt wielu cywili.
Move! Move!
Aha, czyli że to był... Hmm. Nieważne. O ty świnie, ty już nie jesteś cywilem.
Hey, you don't miss
You ready to get
No to wiem.
much, eh?
medieval on their asses?
Gin, masz granat.
Take out the van. Don't let it get away.
Gawron.
Where's Alvarez?
I... Achievement, achievement, achievement. Chodź. Gawron. O, skąd? Jeszcze czego? To broń jest taka chujowa.
Watch out!
It's like shooting...
Hehe.
Looks like you got this.
Chyba był double kill, ale nie wiem.
Left!
Właściwie tak też można strzelać, na jedno wychodzi. A tu mamy większe zbliżenie, więc...
McCall, cover!
Ty mendo, czemu nie giniesz? A, mam zero nade'ów, piszę nawet.
The van's getting away!
Lol.
Stop it! Block the road!
No!
Damn!
Okej, tu jest jeszcze jeden.
Go after him!
No, okej.
Damn, I said we wasted them all.
Jeszcze? Nie. Wow, ta muzyka ma być.
It's turning around. Take it out!
The fucker's armored, man!
Gnojki! Patrzcie, jak ich oflankujemy.
Ahead!
Mamy przeładowane?
And I saw a pale horse, and he who sits upon it, and his name is Death, and he has a boat with your fucking name on it.
Mamy. Jeb, jeden, drugi, trzeci. Reload! Fuck, to ma tak mało ammo. Ha, cioteksy. Przecież ci postrzeliłem, lol. To było dobre.
You know, you don't have to do this all by yourself.
Right!
<laughs> Skąd? Skąd? Tu! LOL! Nie wiem. Teraz, bo chyba jest za głośna muzyka z tego, co słyszę w słuchawce. No, teraz powinno być dobrze. Nie ma bota, nie idę, czekajcie, lol. Go!
Get in, come on!
Gdzie są te cioty?
Left!
Halo? Left? The fuck? Aha! Prowadź.
Go, go, get after it!
Jedź!
Come on, stay with them!
We don't want to lose sight of him.
Nie mów, że go stracę.
They're gonna get away.
A, jednak nie. Co ten gość tak wolno jechał? Dorwiemy cię, gnoju. Nie mów, że z tyłu też jadą. Lol. Jak mam jechać? Dobra, wy strzelacie. Czy ty, czy ty miałeś Desert Eagle? Okej, tu już będzie hardcore.
They're shooting at us.
So shoot back! Jesus Christ!
Och.
God damn it! What are they doing?
Behind us, the guards! Watch your back!
Gra komentuje sama za siebie.
We need to lose them!
Pięknie. O!
Yeah, I heard you the first time.
Bliżej! Już! Jadę, lol.
You're losing.
Look out!
Ahead!
Będę bliżej, spokojnie. Ja dam radę. Aha, bo oni też strzelają. Patrol autostradowy, Jezus.
Stay with them. We don't want to lose sight of them.
Nie widzę nic.
Look out!
Wal się, nie strzelaj do mnie.
He's turning right. Look out!
Ui, ale to był zwrot. Ło, frajer. Frajer się rozbił. Pięknie w tej grze jeżdżę, Jezu. Chodź tu. Chodź tu. Znaczy podjedź tu. Hehehe. Ten gnój nie mógł sobie odpuścić i po prostu nas nie atakować. Też jest strzelać. I tak już dostałem pięćdziesiąt tysięcy kulek pewnie w chłodnicy, ale co z tego, jadę dalej. Jest dobrze.
Ahead!
No. So fucking epic. Co się stanie? Co się stanie? Wow, czy mu strzelił? Jo. God damn.
Get out!
Gonić gnoja, gonić.
Right!
Tam pobiegł. Chyba.
The money! They're going for it!
Aha, tutaj.
Run!
Gdzie oni są tak naprawdę? Lol. A, tu!
Don't shoot the goddamn gas tanker!
Lol. Nie możemy strzelać w gas tanker.
Shit! Who's shooting at the tanker?
To nie ja.
Look for Alvarez.
To te cioty. A, A, to wy. Byście pomogli czy coś, nie wiem. No, nie w ogóle mam pistolecik.
Gdzie on jest? O! Skąd? Lol.
Behind!
Stąd? A, tu! Lol. Nie zauważyłem go.
Where is Alvarez?
I don't know. He got away.
Where the fucking Alvarez?
There's no time.
Nie! Granat rzuciłem. Ja pierdzielę.
Evans, run to the hill. Find him.
No i tak nic się nie stało.
Guerra, help me with the money, now! Here, come on, help me with the money. We'll carry it to the car.
Jej, przedmiot specjalny. Mocny glina jeszcze dwa. O!
We have to find a car and move the money.
Przenieś pieniądze.
I will make mine arrows drunk with blood, and my sword shall devour flesh, and I will bathe in the blood of my motherfucking enemy.
Giń, musiałem włączyć T K. Szybko! Co to T K się nie... Co to było? Co to u diabła miało być?
You ain't leaving here alive.
Do kurwy nędzy. Ja jebie, żryj gruz, cioto.
Don't shoot the goddamn gas tanker!
Wy też.
Shit! Who's shooting at the tanker?
I...
Don't let him out of here!
Look for Alvarez.
No, ci już nie żyją, jest dobrze. Ten żyje.
Find some cover!
Okej, ciota.
Behind!
Ci jeszcze. O Boże, ten fal jest taki do dupy.
Where is Alvarez?
I don't know. He got away. There's no time.
Nie wiem skąd jeszcze przyjadą.
Fuck! Evans, run to the hill. Find him. Guerra, help me with the money, now! Here, come on, help me with the money. We'll carry it to the car.
Przenieść pieniądze, ale aha, tam są. Tam jest kasa, okej.
They're coming again!
Zbierz.
We have to find a car and move the money.
Mamy jedno. Szybko! Nie tylko strzelać z biodra. Dobra, jeden. Ej, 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 to moje pieniądze, halo. Chyba dostał. Pieprzyć pieniądze, czekajcie. Nie ma wała, lol.
Fuck! Guerra, faster!
Oni nie potrafią strzelać.
God damn it!
Ja jebie. Połóż. Czemu krzyknął ciota przed chwilą? Aha. Dobra, przeładowane. Idziemy.
Ahead!
Nie trafiłem, szkoda. No nie! U, potem to zbierzemy. A, mam fajne lakierki. To coś, te buty. Jololololol.
Puta madre! It's gonna blow!
Get in! We gotta get the fuck out of here.
A wybuchnie. Spieprzamy! Get the fuck out of here. No, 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 no. Ty jeszcze pewnie zginiesz.
Shit!
<gasps> O, a ciężarówka cała.
McCall! Guerra!
O.
Ben! Hey, look out! I'm shooting the lock!
A, moja noga! Pe- pewnie w tej... Tym ti- w tirze bił, b, było pięćset litrów paliwa, ale co z tego?
Damn, mama!
Wybuchło i nic nikomu się nie stało.
Where's Alvarez?
Z odległości piętnastu, piętnastu metrów.
Escaped.
Wow.
Son of a bitch!
To być sukinsyn. Skurwysyn. A nie kurwa. Polskie tłumaczenie.
Hey, we're gonna need a ride.
Polskie gry. Tak. Brawo, Techland. Brawo. Czy kto to tam robił spolszczenie, lol. Ała.
Here, come on, help me with the money. We'll carry it to the car.
Znowu forsę mam przenosić. Dzięki Bogu, że jest jeden worek. O, tamte wybuchły, wszystko ok. Tu broń się zgliczowała i to tak porządnie. Lol. No. Tu znowu leży. No nie. No po prostu no nie.
Left!
Lewo. Tam! Nie ma nikogo. Tam jest nasz prawowity samochód. No okej. Jolololololololo. A mi się tak dużo postrzelam sobie wiatraki. Albo nie, reload!
These motherfuckers are going down.
And I saw a pale horse, and he who sits upon it, and his name is Death.
O, pięknie. T K! Szmato! No właśnie, my name is Death.
And he has a bullet with your fucking name on it.
Ahead!
Cool z moim imieniem. Może trafię. Dobra, nieważne. Upuść i przeładuj. Gen. Kurde, skąd oni strzelają? Z każdej strony. I have an AIDS? No. Jeszcze jeden. Si. Lol. Dobra, druga flanka. Bo tutaj wiem, że nie przejdę. No właśnie. Mam nadzieję, że umarłeś.
Try aiming!
Okej. Powinien nie żyć, a jednak żyje. Co z tego? Nie za dużo ich? Przyjechały dwa samochody, Jezu.
Get down!
O, oni nie chcą ginąć. God damn. Wolę misję w... Ja pierdolę.
If we weren't watching your back, you'd be motherfucking dead.
Chodź tu. Nie żyjesz. Tam jest jeszcze chyba ktoś.
Watch out!
Teraz dosłownie nie wiem, skąd gościu strzelał. Z dupy chyba.
Shoot him! Watch out!
Okej, kolejny nie żyje. Nie przejdę, prawda? Fuck, sławka mi wyleciała. Lolololololololo, trollolololo. Trollolololololo.
Right.
Find some cover.
Wait a minute. Wait a fucking minute. Okej.
Right.
Okay. Jejku, jejku. Brawo. No nie. Ty już się powinieneś spalić. Mam taki bardzo śmieszny plan.
I will make...
Kiń, śmieciu. Ty też. I ty w oddali też. Dobra. Być bezpieczny. A to chuj nie jest bezpieczny. Patrz, jeszcze stamtąd strzelają.
God damn it!
Dobra. Ostrzelone. I kill you, son of a bitch.
Ahead.
Tam się czarny kampił jeszcze, może wpiszcie tam. O, podeszli.
You ain't leaving here alive.
Tu jeszcze jest jeden. God damn. Ta strzelanina trwa za długo. Tyle w niego wpakowałem, jeszcze żyje, no. Kurde.
Behind.
Bardzo przepraszam, nie za dużo was tutaj. Dobra, nie żyjesz.
Güera, over here!
Tak, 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 tak. Cover. Perfect cover. Dobra. Przeszli dalej, ja idę po hajs. Give me my hajs. Bo hajs się musi zgadzać. Na razie nie będę strzelał, podejdę tutaj. Ty idź tam strzelaj, głupia babo, zobacz, że jeszcze skończy z kołkiem w dupie.
Right!
I serem na twarzy. Lol. O, piękny headshot padł. Uuuu.
Guess that's
Tak! Dwóch zabitych. Hajs. To przetrzymuję hajs w takich workach. Ha, ha, ha. A co ma być w, rekla w reklamówce z Biedronki? Jednak nie. O, nie żyjesz. Kurwa.
Let's go, let's go. We need to blow before the C H P gets here.
Jedziemy. Oh, goddamn.
Get in! Move!
No, ja już jestem przy samochodzie, jakbyście nie wiedzieli.
Get in the car.
Teraz to ja na was czekam. Jedziemy.
Go!
What? Um, nie. Aha, okej. Nieważne. Nieważne. A czy mogę na przykład jechać? Nie.
Go, go, floor it, man.
Wtedy skręcam.
They're right behind us!
They won't let it go, man.
Musicie mnie bronić. Tam są gliny.
Pedal to the metal. We need to lose these motherfuckers.
My musimy uciekać.
If we don't get off the highway, we're gonna hit a roadblock.
O nie, podwójne. Ha ha ha, off-road.
Now, now, go off road.
They're still on our tail!
Don't slow down!
There's a fucking off-road.
This is crazy, man. You want to fucking crash?
Let them follow us.
Zajebiście.
Ui. Ej, jednak nie wyskoczyliśmy, szkoda.
Fuck!
O, take it easy, boy.
Nice, man!
Ta, nieźle, nieźle. O, to mi przypomina z tego nowego trailera
That's the last one. Now what?
Now we count our money.
Endgame do Battlefield trzy. Tak będzie pięknie. Dobra. Hajs jest nasz.
Woo! We are motherfucking rich. Anybody want to go to Hawaii?
Rich bitch.
We should have caught that son of a bitch.
Look, we did our best.
I don't know about that.
First National Bank of Eddie.
Hehe.
Yeah, who's this?
Twoja matka. <laughs>
Excuse me?
Mama jednak?
Hey, who the fuck is this?
<laughs> Twoja matka, debilu.
I don't know what the fuck you're talking about.
Ja nie mam matki.
All right, look. I got the cash, all right?
Alimenty.
Guerra, who you talking to?
O, to się źle skończy.
Are you fucking kidding me?
Żartujesz.
Who the hell was that?
O.
Probably one of his ex-wives.
Żona.
I'm thinking Aranya's gonna want some payback.
Matka.
We have to be ready in case they do something crazy.
Yeah, maybe, uh, maybe we should move the girls somewhere else.
Maybe.
Może. Fuck yeah. Fuck yeah, bitches. Znalezione przed tajne przedmioty. Jeden z dwóch. Nie. Odkryto. Wykryto misję prywatną. Nie. Wykryta kradzież tajnych prze przedmiotów zero. Nie. Fuck. Folder file speed. A, w M P trzy.
What's going on, Ben? None of you get along, and you're supposed to be protecting me.
You don't believe that I'll protect you?
You, yeah, but what about Guerra and Evans? Why is she so angry? She seems really pissed at me.
Uh, she's not mad at you. It's the situation. Evans came up hard, lost two brothers to the gangs. If she didn't have an edge, she wouldn't have survived.
Do you trust her?
She was the first person in her family to go to college. She's got a law degree from Stanford. It's why the F B I put her on their new anti-gang task force.
Dobra, pieprzyć to.
I'm ready.
Check the gear and let's go.
Where's Sergeant Dempsey?
Uuu.
He's waiting in the car. He'll be driving.
Fuck yeah. A więc co? Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Niestety w tym odcinku nie było dziwek. No chyba że jedna. O, tu jest druga.
Come on, let's get out of here.
No co, zostawcie komentarz, dajcie łapę w górę, bo to bardzo motywuje.
Let's go.
Pa, pa. I zapraszam do innych odcinków.